Raz i dwa, dziewczynka gra. Trzy i cztery, złe litery. Pięć i sześć, nie chcę jeść. Siedem grzechów, jeden sam.
A więc chcecie nakręcić horror, tak?
Tak! To jest bez sensu.
Do nakręcenia horroru potrzebne jest dobre miejsce.
Na dole, w piwnicy jest dobre miejsce.
Ostatnie drzwi na prawo. No i co?
Fajnie, fajnie.
No. Miejsce rzeczywiście mroczne, ekscytujące. Musicie jeszcze przemyśleć fabułę filmu.
Znaczy? Przemyśl, jaką bułkę zjesz na kolację.
Fabuła to układ wszystkich zdarzeń w utworze.
Popatrz.
No co?
Podczas budowy tego gmachu miało miejsce tajemnicze zniknięcie dziewczynki, którą widywano bawiącą się na placu budowy w towarzystwie porcelanowej lalki. Prawdopodobnie dziewczynka była córką jednego z inżynierów projektujących budynek. Lubiła przebywać w samotności. Jedyną istotą, do której była przywiązana, była lalka, z którą nigdy się nie rozstawała. Pewnego pochmurnego dnia widziano dziewczynkę spacerującą po świeżo postawionym murze. Pod murem, na wysokości dzisiejszych piwnic, znaleziono lalkę. Dziewczynka zniknęła bez śladu. To byłby super pomysł na nasz film.
No, nie wiem.
Anka, czego się boisz?
Może to prawda.
E, jak dla mnie cała ta historyjka z lalką dobrze brzmi i nadaje się do wykorzystania w horrorze.
To jest trochę dziwne.
Anka, czemu dziwne? Ty po prostu się cykasz.
Kinga, ja tę lalkę widziałam.
Spokojnie, Ania, jeżeli tak, to tym bardziej chodź ze mną do piwnicy i może oswoisz strach, a jak nie, no to pomożesz coś sensownego z filmu wymyślić. Boję się. Tutaj spod ziemi wydobywa się ta lalka i zaczyna straszyć.
A jakby ją powiesić? Powiesić w ciemnym pomieszczeniu?
Raz i dwa, dziewczynka gra. Trzy i cztery, złe litery. Pięć i sześć, nie chcę jeść. Siedem grzechów, jeden sam.
Raz i dwa, dziewczynka gra. Trzy i cztery, złe litery. Pięć i sześć, nie chcę jeść. Siedem grzechów, jeden sam. To jest bez sensu.
Stop! Kto coś rysuje na ławce?
Ja.
Ja.
Na dole, w piwnicy jest dobre miejsce.
Co to, Mariusz Jacka?
No to czasem ja tego nie mówię?
Nie, to w tej chwili... Właśnie, ty mówisz przecież Mariusz.
Nie, nie rozumiem. Mmm, królewno horroru, nie szalej.
Przepraszam. Jacek.
To byłby super pomysł na nasz film.
No, nie wiem.
Jezu, Kaśka, co się dzieje?
Pomyliłaś osoby.
Nie.
Miałaś powiedzieć Ania.
Aha. Dobra, już nie, ja już ten.
Ja, pamiętaj, zapamiętaj Ania mówi.
<laughs> Okej. <laughs> Kaśka, dobra, no.
Miejsce rzeczywiście mroczne, ekscytujące. Przemyśl jeszcze fabułę filmu.
To znaczy?
Przemyśl, jaką bułkę zjesz na kolację.
No już, już. Nie marnujcie energii na próżno.
To byłby super pomysł na nasz film. <laughs> No Kaśka, nie śmiej się.
No. Nie śmiej się, Kaśka, nie śmiej.
Może to prawda. Nie, źle z tą ręką.
Stop! Gdzie jest mikrofon?
Tu jest? On jest włączony? Gdzie go ustawić?
Oj Boże.
Ja mam się położyć bardziej w bok?
Tutaj?